Konferencja w Tarnowie na temat wartości pokoju we współczesnym świecie, ona wynikła z bardzo głębokiego niepokoju, ponieważ zagrożenie wojnami może doprowadzić do zagłady ludzkości, a nawet całej naszej planety. Ponadto Polska do niedawna nie brała udziału w wojnach zaborczych. Brała udział w wojnach patriotycznych, które notabene też powinny już się zbliżać ku końcowi. A w tej chwili przy boku Amerykanów bierzemy udział w wojnach zaborczych i kolejne rządy w Polsce dają na to przyzwolenie. Innymi słowy, wzrasta pokolenie, które jest wychowywane nie w wartości pokoju i szacunku dla życia człowieka, lecz wychowywane jest w agresji i sytuacja jeszcze bardziej ulega pogorszeniu, ponieważ nieoczekiwanie znaleźliśmy się w warunkach liberalizmu ekonomicznego. W 1989 roku Wałęsa zapewniał, że Solidarność zmierza do poprawienia socjalizmu. Tymczasem okazało się, że żyjemy w epoce, w której zysk materialny jest wskazywany jako wartość nadrzędna. A wiadomo, że zysk można osiągnąć najszybciej poprzez wojny, a więc do wojen skłaniają polityków nie tylko ci, którzy są właścicielami fabryk zbrojeniowych, nie tylko koncerny zbrojeniowe, ale również przecież przemysł farmaceutyczny, który powinien służyć człowiekowi, skłania do wojen, bo ma w czasie wojny jeszcze większe zyski niż ma je w czasach pokoju. Z tego powodu, że do tej pory od początku ludzkości toczyły się wojny, nie znaczy, że one mają trwać nadal. I dzisiejsza konferencja ma na celu pogłębione zrozumienie tego i szerzenie tego, że czas na edukację, w której będziemy czytać dzieła literackie, które nie gloryfikują wojny, lecz dzieła literackie, które w tej chwili nie są lekturami obowiązkowymi, dzieła, które wskazują na wartość pokoju. I nie jest przypadkiem, że konferencja odbywa się w Centrum Doskonalenia Nauczycieli, bo jednak bardzo wiele od pedagogów zależy, by wzrastało nowe pokolenie. Oczywiście ogromną rolę mogliby odegrać, ale tego nie czynią, kapłani dużych liczebnie wyznań religijnych, jak również ogromną rolę mogłyby spełnić media. No ale media pozostają na usługach polityków, a ci z kolei na usługach koncernów.
A więc sądzę, że dzisiejsza konferencja powinna doprowadzić nas do wniosku i mam nadzieję, że tym się zakończy, że najwyższy czas, ażeby scalać społeczeństwo poza partiami politycznymi po to, by wytwarzać stosowne naciski na tych, którzy sprawują władzę. A od rządzących w państwie demokratycznym niewiele można się spodziewać, ponieważ rządzi z reguły większość, a większość to ludzie przeciętni.